Witajcie! Czas na lekcję matematyki. Dziś zajmiemy się tematem pieniążków. Zastanawialiście się kiedyś, skąd się wzięły pieniądze? Obejrzyjcie razem ze mną krótką historyjkę obrazkową. Tomek i Beata zbierają pieniądze na prezent dla babci. Dziewczynka, wrzucając monetę do skarbonki, zastanawia się, skąd się wzięły środki płatnicze. Czy zawsze ludzie używali pieniędzy? Tata mówił, że w najdawniejszych czasach ludzie po prostu wymieniali się towarami. Jak potrzebowałaś tkaniny na sukienkę, dostawałaś ją od kogoś za krowę czy za owcę. Hi, hi, sukienka za owcę? Rozumiem, że zboże wymieniano na bydło, ale żeby sukienkę? Oj, wiesz, co miałem na myśli. Płacono też za różne rzeczy przedmiotami, które były trudno dostępne. Najdroższe były te, które sprowadzano z daleka. Przyprawy takie jak pieprz i szafran, złoto, muszle i tkaniny, na przykład jedwab. To nie było chyba wygodne, co? Zgadza się, dlatego zaczęto więc formować blaszki z metali szlachetnych, na przykład miedzi, złota czy srebra, które miały określoną wagę i można było przypisać im konkretną wartość. Takimi monetami posługiwali się starożytni Grecy i mieszkańcy Imperium Rzymskiego. Papierowe pieniądze, czyli banknoty, po raz pierwszy pojawiły się w Chinach. Dziś oprócz banknotów i monet posługujemy się plastikowymi pieniędzmi, czyli kartami bankoma- bankomatowymi. Używamy też pieniędzy elektronicznych, na przykład bankowych przelewów online za pomocą internetu, płatności za pomocą S M S. Tak jest dużo łatwiej. Kochani, wy wszyscy już wiecie, że my w Polsce płacimy złotówkami. Liczyliśmy już złotówki, pamiętacie, w klasie, e, któregoś razu nawet Kubuś przyniósł u nas. Liczyliśmy tak naprawdę do kilku tysięcy, już nam się udało policzyć pieniążki Kubusia. Dziś chciałabym, żebyśmy skupili się na mniejszych nominałach, na groszach. E, żeby mieć jedną złotówkę, potrzebujemy aż stu groszy. Więc jeżeli dostajecie od rodziców do skarbonki dwa grosze, to dużo mniej niż dwa złote. pięć groszy, dziesięć groszy to zawsze będzie mniej niż złotówka. Pamiętajcie o tym. Spróbujemy policzyć sobie monety groszowe w tej śwince skarbonce Mateusza. To jest zadanie z waszych podręczników. Dostaniecie link w załączniku, możecie sobie otworzyć i śledzić razem ze mną.
Monety, które mamy w tej skarbonce i którymi posługujemy się w Polsce, monety groszowe, to jeden grosz. Jest to najmniejszy nominał, jakim możemy zapłacić w Polsce. Choć za jeden grosz w naszym kraju nic nie możemy kupić. Dwa grosze, później mamy pięć groszy. Zauważcie, że nie ma pieniążka, nie ma tutaj trzy grosze, ani nie ma cztery grosze. Jeżeli chcę uzyskać trzy grosze, muszę wyłożyć dwie monety, dwa grosze i jeden grosz, aby mieć razem trzy. Kiedy chciałabym mieć cztery grosze, mogę to zrobić za pomocą dwóch groszy, dwóch groszy albo dwa grosze i dwie jedynki. Nie ma monety o nominale cztery grosze ani trzy grosze. Mamy później pięć groszy i następne dopiero dziesięć groszy. Zwróćcie uwagę, że nie mamy tutaj monety sześć groszy, nie mamy monety siedem, osiem ani dziewięć groszy. Mamy tylko te i za ich pomocą możemy wyliczać e, konkretne ilości pieniążków. No to sprawdzamy skarbonki chłopców. Który chłopiec ma najwięcej pieniędzy? Szymon, Mateusz czy Łukasz? Policzcie razem ze mną, ile groszy ma Szymon w swojej skarbonce. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Szymon ma pięć groszy. Mateusz, zobaczcie, jakie tu są nominały. pięć groszy dodać dwa grosze to razem siedem groszy. Dodać jeden grosz, osiem groszy. Szymon miał pięć groszy, Mateusz ma osiem groszy. Ile pieniędzy ma Łukasz? Dwa złote i jeden złoty. Łukasz ma razem trzy złote. Dwa złote dodać jeden to trzy złote. Czy już wiecie, który z chłopców ma najwięcej pieniążków? Oczywiście, że Łukasz, ponieważ trzy złote to dużo więcej niż osiem groszy i niż pięć groszy. Moi drodzy, zadanie dla Was na dziś znajduje się w ćwiczeniach. Dostaniecie link do tego ćwiczenia w zadaniu. Bardzo proszę, żebyście otworzyli sobie wersję ćwiczeń interaktywną. Zdaję sobie sprawę z tego, że większość z Was ćwiczenia ma tak naprawdę w klasie, dlatego będziemy wszystkie te zadania robić w naszych zeszytach. Ile było złotych, ile wydano, ile zostało? Wytłumaczę Wam to na pierwszym przykładzie. Zauważcie, że mamy tutaj aż trzy zadania. Do każdego z obrazka będziecie musieli zapisać działanie według wzoru. Nie musicie w swoich zeszytach rysować tych pieniążków, wystarczy, że napiszecie działania. Pamiętajcie, kiedy dodajemy lub odejmujemy pieniążki, złotówki albo grosze, zawsze musimy pamiętać o zapisaniu jednostki zyły jako złoty, gry jako grosz. Pamiętajcie, że nie ma na końcu kropeczki. Spróbujcie policzyć ze mną pierwszy przykład.
pięć złotych i pięć złotych razem dziesięć złotych. I dwa złote razem dwanaście. Liczymy najpierw, ile było wszystkich pieniążków, nawet te skreślone. pięć dodać pięć dodać dwa, dwanaście złotych. dwa złote mamy skreślone, więc działanie dwanaście złotych odjąć dwa złote równa się, <clears throat> przepraszam, czy już wiecie? dziesięć złotych. Liczymy kolejny przykład. dwa złote dodać dwa złote to cztery złote. Dodać jeden, pięć złotych. Dodać jeden, sześć złotych. Dodać dwa, osiem złotych. Dodać dwa, dziesięć złotych. dziesięć złotych to powinniśmy zapisać. Mamy dwie monety skreślone. Odjąć jeden złotych i odjąć dwa złote. Ile razem mamy odjąć? Odjąć trzy złote, więc działanie powinno być zapisane dziesięć złotych odjąć trzy złote równa się, czy już wiecie? siedem złotych. Spróbujcie tym samym sposobem policzyć kolejne przykłady. Zapiszcie je w swoich zeszytach. jeden grosz i jeden grosz to dwa grosze. dwa i pięć to siedem groszy. siedem i dwa to dziewięć groszy. Razem było dziewięć groszy. Ponieważ mamy skreślone pięć, muszę odjąć pięć groszy. dziewięć groszy odjąć pięć groszy. Ile to jest? cztery grosze. Zapiszcie proszę te działania w swoich zeszytach. Załączcie jako potwierdzenie wykonania zadania zdjęcie swoich zeszytów. Mam nadzieję, że sobie z tym zadaniem doskonale poradzicie. Czekam na Wasze odpowiedzi i do zobaczenia w kolejnym odcinku.